Słuchajcie, mam wieści. Nie każdy widz pamięta to, bo to dość dawno było. To jeszcze przed tym moim, przed hypem na mnie, powiedzmy. Powstawało coś takiego, jak były mapki kiedyś. Mapki Twitcha były, widzowie. I te mapki Twitcha były pokazaniem w danym miesiącu, jak się ludzie rozwijają. I słuchajcie, po wielu miesiącach jest nowa mapka. Linde zapostował nową mapkę, więc sobie zobaczymy, jak poszło w czerwcu. Natomiast na razie nie chce mi się dokument odpalić, ponieważ korzystam z WordPada. O, działa! Dobra, Word mi działa. Zajebiście. Proszę Państwa, mamy mapkę! Mamy mapkę, proszę Państwa, jak widzimy, no pozmieniało się od ostatniego czasu, kiedy sprawdzaliśmy mapki. Kurwa, widzowie, no. Trochę jestem gruby, trochę jestem gruby. YFL, proszę Państwa, prężnie się rozwija. Mamy tutaj Merghaniego, mamy Mr. Dzinold, Bandura Cartel, Mork, Morka trzeba jeszcze, kurde, ten. A ten co tu robi, kurwa, łysy pro? Jak on w YFL nie jest. <laughs> Zgubił się, kurwa, naprawcie to. Więc mamy tutaj nasz skład, że tak powiem. No i sobie żyjemy. Żyjemy sobie. No jak to kurwa, widzowie, mamy ważne wiadomości. Gucio w czerwcu jest top 1, a nie kurwa ewroon. Ja pierdolę. Powiem tak, no jest to mocarny wynik, powiem szczerze, naprawdę fajnie. Gucio, ja uważam Gucia za bardzo dobrego streamera, ze względu też na to, że on jest w ogóle mega taki nie szuka problemów z nikim, nie? Robi se swoje grasy w gierki, jest dobrym streamerem, bo czasami zdarza mi się go obejrzeć. Nie wiem, co trzeba powiedzieć na... Nie wiem, jakby, co by musiał Gucio zrobić, żeby ktoś powiedział, że on jest, nie wiem, zjebem na przykład. Nie wiem, no naprawdę, jakby gość robi swoje, konsekwentnie se streamuje i bardzo fajnie, że jest na tym pierwszym miejscu, tak szczerze, bo no zasługuje, myślę. Myślę, że zasługuje. Kogo tu mamy jeszcze? No Franio, potężny wzrost, widzowie, 162%. Jestem ciekawy, czy Franio utrzyma te wzrosty właśnie jak tam się skończy, w sensie jak ta sprawa z jego koleżanką się na przykład zakończy. Ciekawe jak to pójdzie dalej. No jestem ciekaw, nie? Jestem ciekaw. No nie wiem, no ma to szansę jakąś na pewno. Zależy, jak to poprowadzi, nie? Paris Platynow, ósme miejsce. No, Paris Platynow, proszę Państwa, na początku wszedł z buta. Teraz, tak jak już mówiłem, trochę się to uspokoiło, bo Paris Platynow w sumie ma wyjebane. Se streamuje co tam chce. On se kurwa włącza World of Warcraft w 2022 roku w Polsce i streamuje sobie, ma wyjebane, se streamuje co chce, więc ja to też szanuję. No i, ale Paris ogólnie jest też jest dobrym streamerem. On ma coś w sobie takiego, że spoko się ogląda po prostu, co nie? Wchodzisz i spoko się go ogląda. Po prostu. 200 godzin, 200 godzin zrobił. Ja myślę, że Paris jakby z kamerką więcej streamował, no to na pewno miałby jeszcze lepsze wyniki. Charyzma? Tak, właśnie, charyzma. Paris ma charyzmę, to prawda. Dobra, mamy tutaj chłopaków.
Ewroon, Diables i Thorek. Mega ziomy. Co w dzisiejszych czasach streamuje Ewroon i Thorek i Diables, jeśli nie ma GTRP, tak szczerze? Bo ja nie wiem, ostatnio nie patrzyłem w ogóle, co oni tam robią. Minecrafta? Among Us? Nie ma już RP? No raczej ludzie nie grają, w sensie ma być drogi, nowy sezon ma być RP. Ciężko tam kurwa z tym RP, powiem wam szczerze. Widziałem ten trailer i dosłownie jest to samo, tylko jakieś kurwa auta pododawane. Widziałem, że jest też jakaś drama z Ewronem, że podobno Ewroon gdzieś tam wyzywał kiedyś Kidropa, a teraz go przyjął jako deala, ale nie wiem, o co tam chodzi za bardzo, nie pamiętam tego. Ale widziałem, że na Twitterze się pali, kurwa, że tak powiem. Dobra, mamy tak, xayoo Industries, no największy vysotzkyy, kurwa, duży, duży, duży. Ale chciałbym w ogóle zauważyć, że w topce, nie? Jak jest topka, top 5, mamy tak. Mamy tak, Gucio, kto jest na drugim? Ewroon, 3, 4 i kto jest piąty? Thorek. Kurwa, widzowie, ja mam najmniej godzin ze wszystkich. Zobaczcie, 78 godzin tylko. Tu jest 105, 274, 128, 140. Ja muszę, kurwa, widzowie, jak ja bym streamował więcej, to ja bym miał szansę, kurwa, może topkę jeden zrobić kiedyś. Ale to już gadaliśmy milion razy o tym przy każdej okazji. To rusz pizdę, no ale stary, chodzi o to, że nie ilość, a jakość, wiesz, o co chodzi? I tak jest ciężko, wiesz, wymyślić coś takiego, żeby się dobrze oglądało. Jakbym miał na przykład jedną grę, co nie? Jakbym miał jedną grę na przykład, taką, że gram tylko na przykład, nie wiem, w LoLa, to pewnie mógłbym napierdalać streamy codziennie, bo wiesz, o co chodzi. Ewroon top 2 i jakość. No dobra, ale stary, chodzi o to, że wiesz, że jakbym miał na przykład jedną gierkę, no to stary mógłbym sobie po prostu, nie wiem, grać cały czas w jedną gierkę, nie? I wyjebane i po prostu odpalasz se streama i na przykład, nie wiem, 11 godzin streama, nie? Wiesz, o co chodzi? A ja se szukam też jakichś gierek. Czasami po prostu nie ma w ogóle. O kurwa, Taku. On zaczął streamować na Twitchu? Plus 725 pozycji w górę. Co on streamuje? RP? RP, kurwa. 77 RP. Aha, no tak, bo to RP, kurwa, powstało. Faktycznie. No i dobra, a co mamy między xayoo Industries a Young Multi? Kogo oglądają widzowie xayoo Industries i Young Multi? YFL. Aha, same baby. Shiana, Maja Staśko, Julia jakaś, Vamp Lola, Mamiko, Stazja, Życzliwość, Sandrula, nieźle. I Wardęga. <laughs> Wardęga w YFL. <laughs> Wardęga w YFL, proszę państwa. No nieźle. O, a tu Michel, kurwa. Michel nie wie, w którą stronę odbić. Czy kurwa iść do xayoo Industries, czy do nas? On tak, kurwa, w którą stronę? Gdzie powinienem? Może będę czerpał z dwóch stron. Zony w YFL? A no faktycznie. <clears throat> No my z Zonem mamy dużo wspólnych widzów, to prawda. O kurwa, XXXTentacion.
<clears throat> Japczan, Luki, młodziutki. Suchar kurwa jak urósł. 26 pozycji do góry, proszę państwa. No, nieźle. Zony był z nami, jak mieliśmy 100 widzów. A, ja pierdolę, ja pamiętam <clears throat> jak streamowałem jeszcze Lego Harry Potter, to niektórzy widzowie z Zonego do mnie przychodzili i pisali mi, czemu podpierdalam mu content. A ja tak, no kurwa, chciałem sobie w Lego pograć. <laughs> Harry Potter i mi było smutno. Tak pisali do mnie i mnie wyzywali. Ja miałem kurwa 200 widzów, nie? I ja tak, aha, to se nie mogę pograć, kurwa. <laughs> Po lewej też są baby? Ej, faktycznie, kurwa. Nawcia nieuczesana. Hiratoshi. Enigma streamuje. <laughs> O, Adrian! Adriano, proszę państwa. <clears throat> No, nieźle. Pojawił się, zmartwychwstał. Zobacz gry strategiczne. Co my tu jeszcze mamy? Variety, Nvidia Jarok, Bonkol. Co są za kategorie? Tibia, kurwa. Aha, niezłe niki. Albion, Retro, Fifowcy, Fortnite. Kogoś kojarzę? Tego <clears throat> Kubiksa kojarzę. No nic, widzowie, tak to wygląda. Pisicela. Kurwa, Pisicela, co się stało? Czemu minus 39%? X-Nord, o ten, co on od Neandertalczyków nas wyzywał. AOD, jak grałem w GTRP. Oj, dobrze ci tak. <laughs> Oj, kurwa, dobrze ci tak. Nie, no żartuję, widzowie. Niech se każdy robi, co tam chce. World of Warcraft, o proszę. Call of Duty. Pago. Pago trochę spadek, bo pamiętam, że on zawsze w topce był mniej więcej. Teraz trochę poza topką. Tak to jest, widzowie, no. Young Multi, proszę państwa, wielka kula urosła. Kto by się tego spodziewał, widzowie? Ja się tego nie spodziewałem. Cieszę się, że jesteście ze mną. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy nadal są od tego, jak byłem małą kuleczką, a od tego, jak jestem większą kuleczką. Bardzo, bardzo to miłe. Pozdrawiam też ludzi, którzy oczywiście są teraz, tak? Bo to, wiecie, to jakby ważne jest wsparcie, a nie... Staż jest ważny, ale nie jest, wiecie, jakiś taki ultra najważniejszy. Liczy się to, że po prostu oglądacie i to jest miłe. Więc pozdrawiam wszystkich widzów. Kurwa mentali z Twitcha, czy kurwa wychowanków z bezpiecznej strony Twitcha, czy może Twitcherów z TikToka przerobionych na kurwa nowych użytkowników tego portalu. Pozdrawiam wszystkich, tak? <clears throat> Więc jest dobrze. Jest dobrze. Czasami sobie oglądam jakieś stare szoty i sprawdzam sobie, jakie niki są nadal, siedzą. Jest sporo, kurwa, tych ludzi i kojarzę was i to miłe, że siedzicie od, kurwa, czasów Grida 2, jak wyzywałem Kodera. Jest. Generalnie polecam profil na Twitterze, Lindę, dlatego że on postuje różne takie właśnie statystyki robi. Ciekawe. Więc tutaj macie link do tego, możecie sobie zobaczyć. Fajny gościu jest ten ziomek, ten Lindę. I se tworzy różne jakieś takie dramki twitchowe też i jakieś opisy tego wszystkiego i tak dalej.